Dzień dobry, drodzy widzowie, nowy odcinek. Przyszedł w końcu czas na nagranie nowego odcinka, a to za sprawą tego, co widzicie. Mam nadzieję, że widzicie dobrze, chociaż kamera pewnie tego tak nie oddaje, ale no mamy tutaj Mad Max jakiś. Jest godzina 18 i przez cały dzień od rana jest właśnie taka mgła, jak widzicie, a tak naprawdę to unosi się w powietrzu piasek i to jest piasek z Sahary. Po prostu jakiś taki klimat apokaliptyczny. Pokażę wam jeszcze ujęcia z drona za chwilę, ale no wygląda to niesamowicie. Z jednej strony, jak się obudziłem, to mówię, o jak fajnie, super, ponagrywam sobie. Ale już cały dzień mamy takie coś i za oknem to w ogóle cały świat jest taki pomarańczowy. Wygląda to niby fajnie, a po dłuższej chwili jest beznadziejnie i wręcz trochę depresyjnie. Bo no, szczerze mówiąc, zobaczcie na morze, nie widać w ogóle horyzontu, mgła. A co najlepsze, sprawdziliśmy też, czy to jest tylko takie zjawisko lokalne. Niestety nie. To zjawisko jest wręcz w całej Hiszpanii. To zjawisko właśnie nazywa się Kalima i trochę podobnie brzmi jak kalimba. No i to zjawisko podobno najczęściej występuje właśnie na Wyspach Kanaryjskich. A propos Wysp Kanaryjskich, to słuchajcie, mamy mały plan, ale ten plan opowiem wam na końcu tego odcinka. Ta burza piaskowa, można powiedzieć, że właśnie najczęściej dopada Wyspy Kanaryjskie, ale raz na jakiś czas pojawia się też na kontynencie. I sprawdziliśmy sobie też na kamerkach na przykład Sierra Nevada, tam w górach, gdzie byliśmy, co tam się dzieje, żeby zobaczyć, że tam jest chociaż normalność i to jest jakieś tam 300 km, 200 stąd i w razie co można uciec. Okazuje się, że nie, tam też to właśnie jest i na kamerkach online widać, jak to tam wygląda. Zobaczcie na przykład ten samochód, jaki upierdzielony. Zobaczmy te nagranie z drona, bo fajnie to wyglądało.
Z rana jeszcze nie było tak przyklejone to do kampera, ale też trochę popadało i myśleliśmy, że umyje trochę kampera, ale niestety nie umyło, tylko jest wręcz gorzej, bo z deszczem to jeszcze dodatkowo robi takie błoto. I zobaczcie na skuter, to w ogóle jest masakra. Tak wygląda skuter i to po kilku godzinach. Trochę poczytaliśmy też o tym zjawisku i <laughs> wręcz się wystraszyliśmy, bo podobno wdychanie tego piasku z Sahary to nie jest zbyt zdrowa sprawa. Oczywiste rzeczy typu astma, jakieś tam zaburzenia w płucach, ale też jakieś bardziej poważne rzeczy i nawet przenoszą bakterie z Sahary i są rakotwórcze i takie różne tam rzeczy się naczytaliśmy, więc nieciekawie, nieciekawie. Dobra, a teraz słuchajcie, to ja wracam do kampera z powrotem, bo nie chcę za dużo tego wdychać. Może jeszcze za chwilę się przejdziemy gdzieś troszeczkę pochodzić, bo przez cały dzień praktycznie nie wychodziliśmy z kampera. Ubierzemy maski, żeby tego nie wdychać, a w kamperze zaraz Wam poopowiadam i pokażę Wam, co ostatnio u nas się działo, bo długo nas nie było, minęło chyba już jakiś miesiąc, więc zobaczycie co i jak. Więc idziemy. W kamperze mamy taki efekt mniej więcej.
A, i oczywiście najgorszą sprawą w takich sytuacjach to jest prąd oczywiście. No i tego prądu właśnie mamy trochę mało. No ale może przeżyjemy do jutra. 3, 2, 1 i słuchajcie, wpadłem na taki pomysł, że fajnie by było pokazać, co się działo tak naprawdę od ostatniego odcinka. Trochę się działo, tak naprawdę minął już ponad miesiąc, bo jak tutaj widzicie, przeskrolujemy sobie moją galerię, żeby zobaczyć, co się działo po kolei. Tak będzie najłatwiej. Ostatni dzień to jest 9 lutego i zjechaliśmy z Grenady. Zjechaliśmy z Grenady i tutaj 10 lutego znaleźliśmy fajną miejscówkę, tak naprawdę super miejscówkę przy takiej tamie, zaporze wodnej, gdzie spędziliśmy 2-3 noce, bo dookoła nic oprócz tej tamy nie było, ale sama tama robiła super wrażenie. Nagraliśmy tutaj kilka ujęć z drona, jak widzicie. Pojawiały się też fajne, ciekawe kampery. Kampery zrobione z autobusów, z autokarów, wielkie kampery. Tak naprawdę tutaj w Hiszpanii jest tego coraz więcej, sporo takich dużych kamperów. Myślałem, że właśnie będzie taki problem z tym naszym kamperem, że tutaj po Europie to nie ma szans w ogóle, nie ma po co tutaj jeździć, będzie ciężko, a coraz więcej widzę właśnie takich różnych kolosów, przerobionych ciężarówek i tak dalej. Świetnie to wygląda, taki kamper naprawdę do życia to sprawdza się 100 razy lepiej od takiego małego kampera czy vana, w którym to trzeba robić serwis co parę dni. No ale wracając do naszej historii, no tutaj kilka fajnych foteczek, pokażę Wam ciach, jak ta tama też wyglądała, te ujęcia z drona, no i udało się przede wszystkim wykorzystać pewną funkcję w dronie, czyli podążanie za aktywnym punktem ruchu i fajne, wydaje mi się, że tutaj zrobiliśmy ujęcie. No dalej to już zjechaliśmy nad morze, bo brakowało nam morza. Zrobiliśmy sobie przystanek na też kolejnym fajnym parkingu, gdzie można było dłużej postać. No i na tym parkingu odpaliliśmy nasze składniki sushi i przyszła pora na zrobienie pierwszego sushi w kamperze. Tak to mniej więcej wyglądało.
Tutaj była naprawdę niesamowita uczta. Narobiłem tego sushi chyba na 2 dni. Oprócz sushi to przyszedł jeszcze kolejny deser, czyli truskawki z bitą śmietaną. Tak to mniej więcej wyglądało. Lecimy dalej. Parking, na którym byliśmy, bo też udało mi się nagrać, to z drona pokażę Wam, też był bardzo fajny. Tutaj, jak możecie zobaczyć, właśnie te kampery z dużych ciężarówek bądź z autokarów. Kolejne fajne inspiracje tak naprawdę, jeżeli chodzi o tworzenie dużych kamperów, które świetnie nadają się do takiego full-time livingu w kamperze. Zobaczcie, co oni tutaj mieli tak naprawdę. Parking, na którym tutaj się znaleźliśmy. Parking sam w sobie był świetny i rewelacyjny. Przy samej plaży fajna, płaska powierzchnia. Niestety przyjeżdżała tam policja codziennie i spisywała rejestrację. W komentarzach na Park4Night wyczytaliśmy, że podobno można tutaj stać tylko maksymalnie 48 godzin. Nam udało się stać chyba 5 czy 6 dni, po czym policja jednak się zwróciła do nas, żebyśmy odjechali, bo już stoimy tutaj za długo. Ale tak naprawdę, gdyby nie to, że miałem wywieszoną piankę i to, że mieliśmy otwarty schowek, to prawdopodobnie policja nawet by nie przyszła zagadać. Po prostu szukali jakiegoś pretekstu, żeby zagadać. No i wtedy nas powiadomili o tym, że no już stoimy tutaj za długo. Zrobiliśmy sobie jeden dzień przerwy od tej miejscówki i wróciliśmy znowu na jakieś 4 dni, nie było problemu. No a kolejna rzecz tutaj, jak widzicie, to windsurfing. Na tym parkingu było super, ponieważ właśnie niedaleko była szkółka windsurfingu i różnych innych sportów wodnych. Mogłem sobie wypożyczyć deskę, troszeczkę popływałem. Oczywiście no, moje umiejętności słabe, ale coś tutaj popróbowałem. Chyba 3 razy byłem na desce windsurfingowej i raz byłem też na bodyboardingu, bo były fajne, ciekawe fale. Tutaj kolejne jakieś kamperki, jak widzicie, z większych takich jednostek. No i lecimy dalej. Oczywiście zachody słońca, rewelacja. Z tego parkingu udaliśmy się jakieś 20 km do takiego parkingu asfaltowego, gdzie stało też sporo kamperów. Tu zostaliśmy kolejne chyba jakieś 7 dni.
Były naleśniki, były zachody słońca, była ciekawa góra niedaleko, na której można było sobie oglądać zachody słońca. I było znowu sushi. I było znowu sushi, słuchajcie. Zostało trochę składników, było sushi. Zwiedziliśmy też tutaj jakieś akwedukty, jeden oraz drugi. Byliśmy również na placu zabaw, gdzie można było się powygłupiać trochę. No i teraz tak naprawdę już jesteśmy na miejscówce, na której się znajdujemy obecnie. Stoimy tutaj zresztą już jakieś chyba też dobre 7-8 dni. Pogoda nie rozpieszcza niestety, ale był jeden fajny dzień, gdzie można było sobie popracować troszeczkę na zewnątrz, na dworzu. Zrobiłem sobie stanowisko. To wszystko. Dobra, to tyle. No i dobra, no to wracamy, słuchajcie, wracamy do rzeczywistości i wracamy do normalności. Jak możecie zobaczyć za oknem, nie ma już tej całej kalimy.
Minęło tak naprawdę jakieś 2 dni i no jest w miarę fajnie, ale ciągle mamy taką pogodę pochmurną. No i plus ta Kalima spowodowała to, co myślałem, czyli mieliśmy problem z prądem. Więc wrócimy trochę do kwestii technicznych i naszego setupu tutaj. Dla tych, którzy nie wiedzą, to mamy tutaj baterię 200 Ah, LiFePO4 od Energy Block, mamy regulator MPPT, Tracera 40 A, no i mamy na dachu 900 W panele half cut. No i ogólnie sytuacja miała miejsce taka, że rozładowało nam kompletnie znowu tą baterię. To była druga sytuacja na tym wyjeździe, a jesteśmy już w podróży 4,5 miesiąca, prawie 5 miesięcy. No tutaj spodziewałem się, że tak naprawdę tego słońca nie było przez cały dzień w ogóle. Przez cały dzień naładowało chyba tam 0,17 kWh, więc tyle co nic. No i w nocy po prostu rozładowała się bateria do zera. A druga sytuacja, którą jeszcze mieliśmy, to przypominam sobie, że bawiłem się lodówką naszą, którą też można przełączyć na prąd na 110 V, bo taki tutaj mamy system. No i zapomniałem to wyłączyć, no i w nocy po prostu to zeżarło nam baterię, a ona bierze tak naprawdę dosyć sporo, bo chyba kiedyś robiłem obliczenia, to około 200 watów pobiera taka lodówka. Dosyć spora jest, więc no tego dnia chyba też tam robiliśmy inne jakieś tutaj kwestie związane z prądem, odpaliliśmy piekarnik, więc tego prądu już tak dużo nie było, no i padło. Ale szczerze mówiąc, to system sprawdza się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o te nasze wszystkie tutaj ustawienia. Pojawia się tylko mały problem, słuchajcie, bo zobaczcie, dzisiaj mamy takie słońce, że praktycznie tego słońca nie widać. A pokażę wam może tak. No trochę jest, nie? Ale jak widać jest dosyć pochmurnie. I pomimo tego pochmurnego dnia, zobaczcie, co tutaj na naszym regulatorze się wyświetla. Obecnie ładujemy 36 amperów i wydaje mi się, że bateria już jest praktycznie pełna, więc jak odpalę na przykład grzanie ciepłej wody, to może tutaj się pokaże coś więcej. 38. Dochodziło już do sytuacji, w których przekraczało to wartość 40 amper, a ten kontroler ładowania to jest właśnie 40 amper. Pokazywało się tutaj nawet 41 amper, co oznacza, że panele produkują więcej prądu niż ten regulator może przyjąć. No i tu jest taki mały problem, bo on po prostu nie przepuszcza więcej. I o ile w instrukcji jest napisane, że można do tego regulatora podłączyć panele o większej mocy niż 40 A, Ale jest to jakiś tam limit, chyba 720 watów, a my mamy, jak mówiłem, 900 watów na dachu. No i podejrzewam, że tak, może nastąpić taka sytuacja, że będziemy ładować jeszcze więcej. Już teraz ładujemy więcej chyba niż 40 amperów, a mamy dopiero marzec. Jak przyjdzie lato i słońce będzie w zenicie i nie będzie w ogóle chmur, no to będziemy ładować te 900 watów, a to jest około 75 amperów. No i teraz pytanie, czy ten regulator to wytrzyma. Chciałem się Was zapytać, może macie wiedzę na ten temat, co się stanie z tym regulatorem, czy go przepalę, czy może da radę. W instrukcji jest napisane, że do 720 można, tak jak już mówiłem, więc myślę o wymianie, ale zobaczymy. Na razie setup się sprawdza, nawet w takie pochmurne dni jak dzisiaj widzicie, 40 amperów ładuje, więc jest fajnie, jest fajnie. To tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie nasze ustawienia tutaj elektryczne. Tu jeszcze Wam pokażę, dla tych, którzy nie widzieli, to jest nasz system, to jest ten regulator MPPT EPEVER. No i przetwornica prądu z 12 na 110 V, żeby mieć tutaj system amerykański. Tak to wygląda. Tak jak mówię, na razie się sprawdza. Nawet przy takim słońcu, jak widzicie, czyli takie zachmurzone niebo, ale daje radę. No i co? I to chyba tyle w tym odcinku. Chciałem jeszcze Wam pokazać tylko, jak kamper został ubrudzony przez ten piasek. Jest dramat. Dzisiaj będziemy jechali na myjnię, bo nie da się tego ręcznie wymyć. No powłaziło to naprawdę we wszystkie zakamarki, jakie są możliwe. No jeszcze do tego ten deszcz, który zrobił no jeszcze większy rozpierdziel, to jest wręcz przylepione, tego się nie da tak łatwo ściągnąć. Będziemy musieli jechać na myjkę ciśnieniową i troszeczkę popłukać tego kampera. Leci skuter też, dramat, będziemy go myli dzisiaj. No i ruszamy się z tej miejscówki. Jedziemy w stronę Malagi. Dodam jeszcze tylko, że te wszystkie miejsca, które widzieliście, te parkingi, gdzie spaliśmy i zostawaliśmy po 7 dni, zostawiam link w opisie, możecie sobie zobaczyć i odwiedzić te miejsca. No dobra, to tyle w tym odcinku. Fajnie, dzięki, że byliście z nami. Dajcie lajka, jak Wam się podobało. I co? Coś jeszcze miałem dodać. Miałem dodać odnośnie Wysp Kanaryjskich. No właśnie. Jak widzicie, przez ostatnie tygodnie mieliśmy kiepską pogodę. Ogólnie przez cały ten wyjazd ta pogoda jeszcze nas nie rozpieściła, że tak powiem. 2 lata temu, jak byliśmy na Krecie, było zdecydowanie lepiej, więcej kąpania, czystsza woda.
Tutaj często są fale i ta woda jest zmulona, więc postanowiliśmy, że zrobimy sobie troszeczkę mały odpoczynek od kampera. No i nadarzyła się też świetna okazja temu, bo z Malagi, słuchajcie, są niesamowicie tanie bilety na Wyspy Kanaryjskie. I znaleźliśmy bilety za 29 euro w dwie strony dla jednej osoby. I to jest droższa opcja, bo znaleźliśmy nawet bilety za 17 euro w dwie strony, ale na dłuższy okres, na 10 dni. My wzięliśmy na 6 dni, no i w następnym odcinku pewnie pojawi się materiał z tego właśnie, z tej wyspy. Jeżeli macie jakieś pomysły, co warto by było zwiedzić tam na Lanzarote, co byście chcieli zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach. To też może uda się to nakręcić. Widzimy się za tydzień na Lanzarote. Do zobaczenia i cześć. Hej!